Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie, zapraszam na szybciutką prasóweczkę bokserską. Zaczniemy sobie dziś od Michała Cieślaka, bo pod jedną z ostatnich prasówek poprzednich pytaliście, co u Michała słychać, jakie są wobec niego plany, bo Michał już od jakiegoś czasu jest nieaktywny. Po raz ostatni boksował pod koniec ubiegłego roku w Zakopanem, wygrywając walkę o pas E B U wagi cruiser z Tommym McCartney. Wygrał tę walkę przez techniczny knockout, no i od tego czasu czekamy, co dalej. Był zjazd Federacji W B C, na którym ustalono, że Michał Cieślak będzie jednym z uczestników takiego mini turnieju, który ma wyłonić oficjalnego pretendenta do pasa W B C. Czempem W B C wadze cruiser jest aktualnie Noel Mikaelian, wcześniej nazywany Noelem Geworem, a jeszcze wcześniej Noelem Mikaelianem, a sytuacja w rankingu prezentuje się tak, że pierwszy jest Ryan Rozicki, który ma zagwarantowaną walkę z Mikaelianem, więc on teraz będzie pretendentem. Drugi jest Michał Cieślak, a trzeci jest niejaki Yamil Alberto Peralta. To jest zawodnik z Argentyny, który to zawodnik z Argentyny w miniony weekend zanotował cenne zwycięstwo i wygrał z Thabiso Mchunu w walce o pas W B C Silver wagi junior ciężkiej. Także niewykluczone, że on w najnowszym rankingu Federacji W B C przeskoczy jeszcze Michała Cieślaka. Natomiast powinniśmy być raczej o to spokojni, bo plany są takie, no, tak mi się wydaje, tak to się pewnie skończy, że Michał Cieślak z Yamilem Alberto Peraltą zaboksuje o tytuł obowiązkowego pretendenta dla zwycięzcy starcia Rozicki kontra Mikaelian, więc takie są plany. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. I w ogóle szansa jest całkiem spora, że ten eliminator finałowy, czyli Cieślak kontra Peralta, mógłby się odbyć w Polsce, bo Peralta nie ma za sobą żadnego bogatego, potężnego promotora. On wszystkie dotychczasowe walki toczył u siebie w Argentynie poza dwoma wyjazdowymi, czyli z Ryanem Rozickim i teraz z Thabiso Mchunu. Wcześniej to była Kanada, potem było R P A, więc on na te duże wyjazdowe, ważne walki jeździ za granicę. Wydaje mi się, że tutaj zna-, znala-, znalazłyby się pewnie takie fundusze, być może w Polsce, które by skłoniły Peraltę, żeby jednak do Polski przylecieć, żeby albo się z nim dogadać, albo przetarg wygrać. No ale w każdym razie takie są wstępnie plany co do Michała Cieślaka, żeby zaboksował z owym Peraltą o tytuł obowiązkowego pretendenta do pasa W B C, a jeśli wygra, no to pas W B C jest całkowicie w zasięgu, bo i Rozicki, i, i Rozicki, i Mikaelian to są zawodnicy w zasięgu Michała Cieślaka, także jest gdzieś tam szansa na mistrzowski pas Federacji W B C. A jak jesteśmy już przy Federacji W B C, to ostatnio było głośno o pomyśle szefa tejże federacji Mauricio Sulejmana, by walkę o cztery mistrzowskie pasy wagi ciężkiej pomiędzy Tysonem Furym i Aleksandrem Usykiem, ta walka jest zaplanowana na osiemnastego maja w Rijadzie, miejmy nadzieję, że do skutku dojdzie, aby tę walkę punktowało aż sześciu Sześciu sędziów. Do tej pory oczywiście w boksie używano, używanych jest w mistrzowskich walkach trzech sędziów, natomiast ta propozycja Sulejmana, żeby się zmaterializowała, no to musiałaby uzyskać również poparcie szefów trzech pozostałych dużych federacji, których pasy są w stawce tej walki Fury kontra Usyk, a już szef federacji W B O na dzień dobry mówi nie takiej, takiej propozycji, temu pomysłowi. Posłuchajcie, co mówi Paco Valcarcel, czyli szef federacji W B O na temat tej propozycji Sulejmana. Dyskutowaliśmy tę kwestię pomiędzy organizacjami. Nie sądzę, by ta inicjatywa wniosła cokolwiek do boksu. Sędziowie po prostu powinni być kompetentni i trzej tacy kompetentni są wystarczająco. Valcarcela zapytano też wprost, co on by zrobił, gdyby taką propozycję Sulejmana podano pod głosowanie. Oczywiście głosowaliby tutaj szefowie czterech najważniejszych federacji i odparł wprost: byłbym przeciw. Także wygląda na to, że nic z tej, z tego pomysłu szefa federacji W B C nie będzie. Sędziów będzie trzech w walce Usyk kontra Fury, natomiast W B C jest znane z tego, że wdraża różne takie nowinki do świata boksu. Czasami są udane, czasami nie. Jest chociażby V A R, otwarta e, punktacja sędziowska, czy te takie hełmofony, nauszniki dla, dla, e, dla sędziów punktowych. Wcześniej e, ten system kontroli antydopingowej, Clean Boxing Program i tak dalej, i tak dalej. Nowa kategoria wagowa Bridger, w której walczy teraz Łukasz Różański, jest mistrzem świata Federacji W B C, także W B C może ten pomysł sześciu sędziów wypróbować u siebie, przeforsować u siebie, natomiast tutaj są w stawce cztery mistrzowskie pasy i na to jest potrzebna zgoda czterech federacji, a już chociażby W B O się wyłamuje. Duża rzecz szykuje nam się, moi drodzy, pierwszego czerwca. Mówiłem wam o tym wcześniej w kontekście dwóch walk w wadze ciężkiej pomiędzy Zhangiem Zhilei i Deontayem Wilderem i Filipem Hrgowiczem i Danielem Dubois. Jest taki turniej pięciu na pięciu. Pięciu zawodników Ediego Hearna kontra pięciu zawodników Franka Warrena i to wszystko pierwszego czerwca w Rijadzie, oczywiście sponsorowane i przedstawiane przez Turki Al-Sheikha z Arabii Saudyjskiej. W miniony weekend odbył się wybór kategorii wagowych, w których pięściarze Warrena i Hearna będą rywalizować i ostatecznie ustalono, że będą dwie walki w wadze ciężkiej. Zakładam, że to jednak będą te pojedynki Zhang kontra Wilder i Dubois kontra Hrgović. Do tego jeszcze kategoria półciężka, średnia i piórkowa. Po dwie kategorie wybrali tutaj Warren i Hearn, a jedną jeszcze oczywiście ciężką do siebie, od siebie dołożył Turki Alalshikh. Podoba mi się podejście do boksu Turki Alalsheikha, bo jest zgodne z moim, czyli wielkie chłopy to jest najważniejsza kategoria wagowa. Jeszcze ważna sprawa, bo tutaj niektórzy się zabawiali w selekcję tych par zawodników do tego turnieju pięć na pięć. W zasadzie większość już, już zestawień jest znanych. To tutaj Turki Alalshikh podczas tego losowania, przedstawienia, przedstawienia, nie losowania, Jasno postawił sprawę, że to nie jest tak, że to musi być zawodnik, który teraz ma kontrakt z Hearnem czy z Warrenem, to może być zawodnik, którego po prostu dany promotor wystawia. No ale od jakiegoś czasu spekuluje się, że na przykład Deontay Wilder może współpracować z Eddiem Hearnem, więc na przykład Hearn może wystawić sobie Wildera do Zhanga Zhileja. Wspomniałem tutaj o Eddiem Hearnie. Eddie Hearn w rozmowie z Boxing Social skomentował ostatnią wypowiedź Francisa Ngannou, który tłumacząc się z porażki z Anthonym Joshua, no zbudował taką narrację, taką wręcz teorię spiskową, że specjalnie go wymęczono przed walką, przywieziono go wcześniej na halę, zmęczono go, żeby był gorszy w walce z Anthonym Joshuą i dlatego między innymi tę walkę z Joshuą przegrał. No i Eddie Hearn przejechał się tutaj po Franciszku Ngannou i skomentował jego wypowiedź w następujący sposób. Byłem zdumiony i rozczarowany tym, co powiedział Ngannou. Oni kazali mu przyjechać na arenę wcześniej, oni, czyli kto? Czasy są przecież podawane przez nadawcę. Każdy dostaje swój czas idealny dla organizatora, czas, kiedy nadawca chciałby cię zobaczyć na miejscu, ale to ty podejmujesz decyzję. Niektórzy zawodnicy wolą być na miejscu trzy, a niektórzy godzinę przed walką. Gdyby A J-owi kazano przybyć o dziesiątej, a wiedzielibyśmy, że walka jest o pierwszej, to przyjechalibyśmy nieco później, bo nie chcielibyśmy tam siedzieć tak długo. Ngannou jest po prostu niedoświadczony, powinien lepiej zapoznać się z tematem. A jak już jesteśmy przy Anthonym Joshua, którego notowania ostatnio poszybowały po prostu w kosmos po tych dwóch efektownych wygranych, najpierw z Otto Wallinem, potem z Franciszkiem Ngannou, to Carl Froch na swoim kanale przedstawił swój typ na ewentualną walkę Anthony'ego Joshua z Aleksandrem Usykiem, na trzecią walkę tych pięściarzy. Wcześniej oni się mierzyli ze sobą dwukrotnie i dwukrotnie wygrał te walki Aleksander Usyk. Natomiast walka numer trzy jest całkiem możliwa do realizacji pod warunkiem, że Usyk wcześniej wygra drugą walkę z Tysonem Furym, bo ma dwie zaplanowane. Po drugiej będzie ewentualnie posiadaczem trzech mistrzowskich pasów. Być może Joshua będzie posiadaczem pasa I B F i mogliby się w przyszłym roku spotkać w walce o cztery pasy. Natomiast no, do tego jeszcze długa droga, ale Carl Froch nie daje tutaj złudzeń Antoniemu Joshua i twierdzi, że Usyk po raz trzeci i tak by z nim wygrał. Posłuchajcie słów Carla Frocha. Postawiłbym w tej walce na Usyka, on już dwa razy wygrywał z Joshuą. Kiedy Usyk wciska gaz, podkręca tempo, to dominuje i walka nie jest nawet bliska. On rządzi w ringu. Joshua dobrze wyglądał z Ngannou, ale on toczył dopiero drugą zawodową walkę, co brzmi po prostu śmiesznie, tak mówi Carl Froch. Jest w tym trochę racji, bo o ile zwycięstwo nad Otto Wallinem było takie cenne dosyć, no bo Otto Wallin to był teoretycznie zawodnik liczący się w czołówce wagi ciężkiej, no to ta wygrana nad Ngannou może być trochę myląca. Wiadomo, Joshua pokazał, że potrafi usiąść na tych ciosach, potrafi mocno kropnąć i jest no dwa levele wyżej niż Ngannou, natomiast sam Ngannou to jest postać, której notowania moim zdaniem i zdaniem pewnie też wielu z was po tej pierwszej walce z, w boksie z Tysonem Furym były jednak zbyt wysokie. On był po prostu przeceniany, więc nie wyciągałbym też zbyt daleko idących wniosków po tej walce Z Ngannou już bardziej do mnie przemawiała ta walka z Otto Wallinem, szczerze powiedziawszy. Natomiast na pewno Joshua jest teraz na, na fali wznoszącej, dla niego takie psychiczne odbudowanie się po tym, co było po Usyku, po drugiej walce z Usykiem, kiedy płakał na konferencji prasowej, na pewno cenna sprawa. Zobaczyłbym trzecią walkę Usyka e, z Joshuą. Jestem ciekaw zestawienia, bo na pewno Usyk jest już dużo starszy, będzie dużo starszy niż przy tej drugiej walce z Joshuą, która była dla Joshua lepsza niż walka numer jeden. Usyk być może stracił już trochę tej swojej, tego swojego atletyzmu, przede wszystkim szybkości. Jeśli Joshua go czymś upoluje, po tej, jeśli ta współpraca z Benem Davisem dalej się będzie zazębiać i będzie dobrze działać też na psychikę Joshua, to kto wie, może być wynik odwrotny, ale na razie czekamy na osiemnastego maja, bo walka Fury kontra Usyk, potem rewanż, a potem ewentualnie coś Joshua. Joshua być może w międzyczasie wywalczy pas I B F. I w tej prasówce to wszystko. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do zobaczenia. Bandziorna.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.